Siemane, maneczko, z tej strony Vinder Pro i dzisiaj gramy sobie znowu w nasz survival. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to musicie go teraz zobaczyć i jest on tutaj u góry w karcie, wiecie w jakim miejscu. I jesteśmy w Kajwiku, który w ostatnim odcinku, no może nie w ostatnim odcinku, bo ja go nie odkryłem przy was, odkryłem go poza odcinkiem. I jest dzisiaj ze mną mój gość specjalny, dokładnie, który nazywa się moderator kanału. I
Dokładnie.
O! Idziemy po żelazo. Jak wiecie, co będę robił chyba? Dlaczego ja nie wziąłem diamentowego kilofa, jak tutaj przyszedłem po obsydian? Wiesz co? Widzimy się u góry. W górze mam już ze sobą diamentowy kilofik i w ogóle nie widzieliście tej zbrojki. Może widzieliście w ekwipunku, ale nie widzieliście na odcinku. Ale przed chwilą było już jeszcze jasno. Ja wlazłem do domu, było dosłownie jakieś południe, wlazłem do domku i było ciemno. Ajajaj, widzimy się w kopalni. Jak widzicie, jesteśmy już na dole i zobaczcie, co będziemy robić. Gdzie ja wywaliłem mój kilo właśnie? Okej, dobra. Vinder Pro to Pro!
Jest super.
Właśnie mam taki pomysł, no. Ja pierdzielę, jestem pro w tą grę. Nawet kanał się nazywa Vinder Pro, no.
Dokładnie.
Ogólnie ja sobie baner za niedługo zrobię jakiś do kanału, właśnie jaki byście chcieli baner, w sensie ja wam nie pokażę, ale z jaką tak ikonę, ja bym spróbował jakoś otworzyć. Nie róbcie mi banera za mnie, ja sam. Czyli właśnie baner.
Dokładnie, czyli baner. Może niedługo nauczy się robić miniaturki jak człowiek, tylko musicie dobić ten piękny próg 75 subów.
Dokładnie. W sensie nie, ja umiem robić miniaturki, ale musicie mi dobić 75 subów.
Tak, ale wiecie, jak się nie będziecie starać, no to za co mamy was nagradzać? Nagradza się za ciężką pracę. A moja ciężka praca ciężkiego nie no, <laughs> ciężkiego moderator.
Jeśli dobijecie...
A dobra.
Z tego, że no to my się widzimy u góry. No to my się widzimy ponownie na górze. I mam zamiar zrobić właśnie taką rzecz, że tutaj ogrodzimy sobie, a może nawet nie tak, płotkami dokładnie. I kamiennymi, bo mam przecinarkę. Tak, mam przecinarkę, jeśli nie wiecie, co to jest, chociaż wiecie, bo to już dawno temu doszło do gry. Mam nadzieję, że wiecie. Jak nie wiecie, to poćwiczcie w to grać. Bo to znaczy, że nie znacie Minecrafta w ogóle.
Zrobić.
Dobra, jak widzicie, już jestem ponownie z tym czymś. Z tym czymś, dokładnie.
No to nie fajne.
Mam fajny pomysł, w sensie, no przepraszam wszystkich villagerów za to. Tam i tak nie było łóżka w tym, więc chyba się villager nie obrazi. Villagerze, nie obrazisz się, jeśli ci zabiorę ten?
Nie, będzie spoko.
Mam głupi pomysł i to będzie źle wyglądać. Znaczy, nie, że źle, ale dziwnie trochę to będzie wyglądać. O, właśnie, no tak, trzeba zrobić tak.
Rzadkie stwierdzę. Weź kobla.
9, 10. Kolorowanie test.
Widzicie, to jest.
Widzicie, właśnie tak zrobiłem i
No i dlatego jest to krzywe bardzo, bo patrzcie. Teraz Vinder pokaże, że w jednej stronie jest więcej kratek niż z drugiej.
no niestety. Okej, zróbmy tak.
Ponieważ zrobił nieparzyście.
To będzie, no popsute. To będzie popsute. Ale żaden człowiek nie jest idealny. No chyba, że Minecraftowi tak, ale widzicie, jak to poprawiłem. No moderatorowi szczerze powiedział, jak to zrobić, bo nie pomyślałem. I
A teraz masz krzywopłotki chyba.
3, 2, 1. I jeszcze coś, zanim zacznę tam wchodzić, jeżeli dobijecie 15 łapek w górę pod tym filmem, zrobię osobny odcinek Przygoda w Netherze. Czy jestem gotowy? Pytanie. No, to widzimy się z troszkę lepszym setem. Jak widzicie, zrobię jeszcze jedną rzecz przed wejściem do portalu. I wiecie chyba jaką. Bo zrobimy sobie jeszcze złoto na pigliny. I widzimy się, kiedy to złoto się przepali. Widzicie? Mamy gotowe. I idziemy do nowego netheru. Ty Golden Apple'a bym sobie zrobił z tych wszystkich.
No, niepotrzebny ci koks. W nowym biomie.
Jestem w tym nowym biomie.
To jest bazalt.
Tak.
Kop go. Ale jest piękny. Ale fart. Bazalt. Chyba.
Ty, tam jest czerwone.
No to jest netherrack zwykły. Ale my się zrozpyliśmy w jakimś biomie.
No to jest taki ten.
A co to jest za blok? Chyba bazalt, zobacz.
O.
F3. Bazalt, no. Tutaj mamy kamień?
To chyba baza.
Blackstone.
A, czarny kamień.
Ej. Śliczny jest ten nether teraz. No może nie śliczny, ale naprawdę Minecraft Mojang to strasznie naprawdę naprawiło. Co to jest? Który to jest blok?
No derak.
Chyba? Nie.
Na pewno.
Nether Black, no. Minecraft Netherrack. To jest co? Też Blackstone? Też Blackstone.
Mhm.
Ja nigdy jeszcze w tym netherze nie byłem.
Tak.
No jeszcze nigdy nie byłem. Byłem tylko na kreatywie, ale ja nie zwracam uwagi na bloki. Nie wiem, jak się nazywają za bardzo.
On już ma pół serca. A jakby co, to odejść do lawy, żeby ci się itemy nie spaliły.
Nie, przeżyję, przeżyję. Ej, czy ja mam przypadkiem włączony pokojowy?
No. Tak.
No tak. Ja se, wiecie co? Sorry za to, ale ja włączam łatwy, bo ja się boję, że nagle gaz się zrespi. Ja pierdzielę. Ja, nie! Ja mówiąc, że zaraz się gaz zrespi.
Mhm.
Nie ma materiałów!
Mówiłem ci, weź z was taki kobla. To wziął 23 sztuki.
Nie, tak akurat. Dobra, jak widzicie, jestem już blisko, bo tu wszędzie jest lawa po prostu. Ja pierdzielę, nienawidzę tego netheru.
Przeszedł do piekła i mówi, że wszędzie jest lawa. Fajnie.
Ale no, kiedyś tyle lawy nie było.
Kiedyś było więcej.
I tutaj, w sensie, no niby więcej, ale ona była raz na jakiś czas. I to było łatwiej.
Nie, wtedy były całe oceany.
Właśnie tak, ale była raz na jakiś czas. Ale wiem, że były całe oceany. Ale teraz ta lawa jest w jednych bloczkach.
Ale teraz też są takie całe oceany.
Tak, ale to jest zakryte teraz. I ta lawa teraz... Ej, patrz, gdzie się zrespiłem.
Bo ogólnie patrz, bazalt to jest tak naprawdę wyspa na oceanie lawy. Jak popatrzysz w bok, to widać tam.
Nie! Ty patrz, co tu jest!
Halo, nie? Ale ten portal dźwięki wydaje.
Jeżeli chcielibyście odcinek z właśnie przygodą w Netherze, to zostawcie pod tym filmem 15 łapek w górę, bo to jest tak trudne teraz.
Kozak! Ale ona jest zarąbista.
Aha, wyłączyłem kamerę w tym momencie. Patrzcie, co sobie zrobiłem właśnie w tym momencie. I wiecie, co ja zrobię?
Oświetlił portal. Zmień na
Bo nie ma czerwonych pochodni. I z tej strony damy niebieską.
Widzowie, ocencie, jak to wygląda.
Od jeden...
Ja wam pokażę to inaczej. Zaraz, zaraz, zaraz. Poczekajcie. Widzimy się za chwilkę w serwerze, jak będę sobie grała, ale... Miałem shifta włączonego do cholery jasnej.
Dlatego ja mam włączonego, że...
Miałem shifta włączonego, widzowie! Okej, mamy gotowe. Tylko teraz ocencie, jak to wygląda.
No, od boku to wygląda brzydko.
Sorry za tą całą wieżę, ale tak to jakoś lepiej według mnie wygląda. W sensie lepiej to tak nakręcić. Napiszcie, co sądzicie o całej tej bazie. Bo, no nie o całej bazie, ale co sądzicie o tym całym tym.
5:30. Zaczęliśmy to nagrywać 4:30.
Nie! Zaczęliśmy to nagrywać o 5:00.
No, o 5:00.
Nie, nie o 5:00.
Nie, jakoś 4:30.
Zaczęliśmy to nagrywać o godzinie 4:00. W sensie 4:00, 16:00.
No. No właśnie, nagrywamy to od godziny 16, a jest teraz jest 17, no 17:30 w zaokrągleniu.
I jest teraz 17:23.
I wy ile widzicie materiału przez ten czas? A my pewnie...
Myślę, no.
I to jest, nie wiem, dla was 5 minut materiału, ale my tu siedzimy już bitą godzinę. Nagrywamy to dla was 1,5 godziny. A wy oglądacie dosłownie chwilę ten materiał, więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, dawajcie lajki pod filmami i bądźcie aktywni na tym kanale, ponieważ jest to wspaniały człowiek, nagrywa te filmy. Wspaniały człowiek montuje te filmy, ale to już inny montuje, ja to montuję.
No pomaga, pomaga.
Więc zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i róbcie wyświetlenia dla hajsów.
Co?
Nie, nic nie było tego.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Co? Ja nie obiecałem, ale powiedziałem, że skoczymy z wiadra. Skoczymy z wiadra. Tak, skoczymy na wiaderko. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to nauczcie się grać w tą grę. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale wiecie, o co mi chodzi chyba. Mam nadzieję, że każdy z was wie, o co chodzi. No dedne, fajnie. Bierzemy chlebki. I słuchajcie, skaczemy na wiaderko, tylko najpierw trzeba się tam do góry wspiąć. Dobra, jak mówiłem, skaczemy z wiadra. Za 3, 4... Kurde, mogę cały level stracić. I... Ej, bo tam creeper jest. Dobra, bo się nie tutaj. Aha, bo niech ta woda zniknie, ja skaczę tam. Lecimy!
<laughs> To się wytnie.
Nie, tego się nie wytnie. No, dobra.
Nie mam skilla na skakanie z wiadra. Nie mam skilla na skakanie z wiadra.
A ogólnie to przez ten program do nagrywania, to nie przez was, widzowie.
To by było na tyle z tego odcinka i no ja nie mam skilla do skakania z wiadra, prawda? Nie mam skilla do skakania z wiadra żadnego, ale mam nadzieję, że mi to nagrodzicie łapkami w górę. To by było na tyle z tego całego naszego odcinka. Dziękuję wszystkim za oglądanie, bo dziękuję też wszystkim za łapkę w górę. A propos łapki w górę... Nieważne. A propos łapek w górę... Przekupię was złotem, żebyście zostawili. Patrzcie. Jedno złoto, drugie złoto, trzecie złoto, czwarte złoto, piąte, szóste, siódme.
O! Dobra.
No.
Jedna łapka w górę to jest 10 żelaza.
O.
Tyle, ile zostawicie łapek w górę, tyle żelaza zbierze Vinder Pro i będzie musiał wam dać. Znaczy nie da wam, ale będzie musiał zebrać.
A potem je spalić w lawie. Jeśli w następnym odcinku zostawicie, 100 łapek w górę, naprawdę 100 łapek w górę, co jest na razie możliwe, bo widzowie jest was troszkę dużo, nawet już.
Nie! Znaczy nie. Bo wspaniale.
1000 ostatnio miałem wyświetleń pod filmem, na określenie. 1000 osób mnie zazwyczaj ogląda, ale teraz już mam po 20, z Fortnite'a miałem tylko tyle. Jeżeli byście chcieli, żebym później to żelazo spalił, musicie zostawić pod następnym filmem 100 łapek w górę. Ja je spalę w lawie, jeśli zostawicie te łapki w górę. Naprawdę.
Dawid, patrz.
Ja pierdzielę, skoczyłem na...
Dawid, patrz.
Ej, co się stało?
Dawid, patrz. Oh, no what is my life?
Okej. No to jak mówiłem, widzimy się w następnym odcinku.
Dobranoc, do widzenia i cześć.
Jeżeli oglądacie to w nocy, dobranoc i miłych wakacji! Pa, pa! Jeżeli zostawicie pod tym filmem 10 łapek w górę, zakładam nowy serwer i IP podam wam pod jednym warunkiem. Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Oczywiście ustawić, żeby wszystkie wiadomości dostawać, żeby po prostu nie przegapiać wszystkich najnowszych filmów i innych rzeczy. I jeszcze, jeżeli chcecie dołączyć do tego serwera, IP podam wam na Discordzie. W komentarzu sprawdzę, kto dodał subskrypcję. Jeśli już macie subskrypcję, to napiszcie w komentarzu, ja potem sprawdzę. I po prostu ja nawet napiszę na Discorda, jaki jest nick. Jaki jest IP do tego serwera. My się widzimy w kolejnym odcinku.